Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam, że w zeszłym tygodniu nie wrzuciłem newsa, ale w miarę na bieżąco wrzucałem informacje na wydarzeniu. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Musicie, nie macie wyjścia. Przechodząc od razu do sedna, bo mam trochę informacji, między innymi odpowiedzi na Wasze pytania. Pierwsza ważna rzecz, pamiętajcie, że zgłoszenia się już zaczęły. Mamy już zgłoszenia. Pamiętajcie, żeby dokładnie podać imię, nazwisko, kategorię, w której dokładną kategorię z regulaminu, który jest na wydarzeniu bądź na stronie SSKIR, dokładną datę urodzenia, miasto, które reprezentujecie, e-mail oraz telefon kontaktowy, najlepiej, żeby był to komórkowy. Co do Waszych pytań. Przepraszam, musiałem sobie zapisać, bo chciałbym poruszyć każdy temat, a żeby nic mi z głowy nie wyszło. Także pierwsza najważniejsza rzecz, nie używamy bronzerów brudzących, tych w kremie. Używamy te wszystkie takie w sprayu, które jak nałożymy, są nieścieralne. To wynika z tego, żeby po prostu nie obrudzić ścian, żeby poza tym, żebyście też jak, bo wiem, że jak się ocieracie, to później smugi zostają i tak dalej. Nieestetyczne to wygląda, także to nawet jest zapiska w regulaminie, także pamiętajcie, a właśnie już od razu chcę powiedzieć, przeczytajcie dokładnie cały regulamin. Tam te ostatnie warunki, które są, tam między innymi o jak będą, czy będą rundy półfinałowe, eliminacyjne, rozgrywane i tak dalej. Wszystko macie w tych warunkach opisane, także mówię, dokładnie przeczytać regulamin. Co do zaświadczenia lekarskiego. Zwykłe, najprostsze zaświadczenie lekarskie od lekarza rodzinnego. Nie musi być od sportowego, chyba że ktoś chce, bardzo proszę, jak najbardziej będą weryfikowane takie zaświadczenia. Tak jak już mówiłem, dokładnie przeczytać regulamin, w szczególności te ostatnie punkty, tyczy się to tam między innymi kryteriów oceniania drogich pań w fitness bikini. Pamiętajmy, że nie oceniamy tam wielkości mięśni, nie oceniamy dużego stopnia odtłuszczenia, także stawiamy bardziej na naturalność, ale przede wszystkim na kobiecość i żeby zachować te wszystkie walory estetyczne, żeby po prostu nie było, żeby dziewczyna nie była na żyle, o tak może to określę. Na dzień dzisiejszy mam około 50 zgłoszeń, więc w zasadzie jak na 5 dni to i tak 50 zgłoszeń to już jest spora liczba. Do 10 lipca są zapisy, to już wiem, to też umieściłem im taką informację, także do 10 lipca zbieram wasze zgłoszenia. Potem, tak jak w regulaminie jest napisane, będzie to obciążone waszymi kosztami, ze względu na to musimy mieć po prostu listę zgłoszonych osób, ułatwi to weryfikację, ułatwi to nam i ułatwi to wam, ponieważ szybciej i sprawniej przyjdzie weryfikacja i też będziemy mogli oszacować, ile osób będzie w danej kategorii, przez co i będziecie znali szybciej i dokładny plan zawodów już 11-12 lipca, bezpośrednio po zamknięciu tych zgłoszeń.
Podczas zawodów będą dwie grupy z opieki medycznej, także przez cały czas będziecie mieli dostęp do, jakbyście się źle poczuli, jakby była taka pogoda jak dzisiaj, macie prawo do nich się zgłosić, powiedzieć, że się źle czujecie. Wszystko wam udzielą pierwszej pomocy, czy to kroplówka, czy cokolwiek innego. Będą przygotowani na różne ewentualności. W tym tygodniu dostaliśmy nagrody od firmy Graze. Wszystkie panie w 4 kategoriach. Finałowe szóstki wyjdą na pewno z nagrodami. Dla panów również będą jakieś kosmetyki, także nie martwcie się. Zakontraktowaliśmy się również ze sponsorem, z firmą odżywkową. Na razie nie zdradzam. Kolejne nagrody dla Was wpadają do puli, także na razie nie zakończamy podbijania stawki, jeśli chodzi o nagrody. Na dzień dzisiejszy będziemy mieli stoiska tam na naszym molo. Fansport wystawia się, z tego co wiem, atrakcyjne nagrody będą, konkursy na tym stoisku, także zapraszam. WK, Warszawskie Koksy, zapraszam też na ich stoisko, no to będzie chyba największe stoisko na naszej imprezie, także zapraszamy. Ego, Scitec Nutrition, Calypso, no i jeszcze jest tam parę rozmów, także zobaczymy, kto jeszcze dołączy. Na temat konferencji w przyszłym tygodniu będę wiedział więcej na temat, kto dołączy do tego grona, także w następnym newsie będą już dokładne informacje, kto będzie i mam nadzieję, że do końca przyszłego tygodnia zamknę tą listę. Teraz kilka jeszcze takich kwestii samych organizacyjnych, co bym chciał powiedzieć. Podczas weryfikacji każdy będzie musiał mieć, od razu musi być w stroju startowym, czyli slipki startowe, czy tak zwane spodenki startowe. Panie muszą mieć do wglądu strój bikini oraz buty, w których będą występowały, ze względu, tak jak w regulaminie są określone wielkości podeszwy i szpilki, tak? Dokładnie szpilki. Także proszę mieć to wszystko przy weryfikacji. To samo dokument tożsamości. W przypadku kulturystyki ekstremalnej i klasycznej płyta z nagraniem CD najlepiej zgrana w audio, także pamiętajcie, żeby później nie było takich, że po prostu wam nie będzie działała. Najlepiej, żeby była zgrana w audio. Chociaż z tego co wiem, to jeśli ktoś będzie miał w MP3, w ostateczności coś tam zawsze nasz sędzia nagrań coś tam zawsze przekombinuje, więc coś działa. Układ dowolny w kulturystyce ekstremalnej i klasycznej trwa 60 sekund. Może trochę mniej, ale na pewno nie dłużej. Po 60 sekundach będziemy ściszać muzykę, także proszę, żeby się każdy wyrobił w tym limicie czasu. Słuchajcie, to jeszcze będziemy ustalać z sędziami, którzy przyjadą do nas sędziować, W następnym tygodniu Wam powiemy, ile będzie można mieć przekroczonego limitu, no bo jak jest taka pogoda jak dziś, nie będziemy wymagać, żeby ktoś musiał biegać i zbijać jakiś tam gram. Jeśli to będzie kilogram, wiadomo, że załóżmy, że to waży 70 kg, wiadomo, że jak będzie ważył 71, no to musi pójść wyżej, ale wydaje mi się, że na 300, pół kilograma będziemy przymykali oko ze względu na takie, a nie inne warunki atmosferyczne, żeby nikt się nie musiał katować, żeby, wiadomo, bo to też ktoś się odwadnia, ale i tak uważam, że w takich warunkach, jakie będą na zawodach, lepiej zawsze troszeczkę tam zachować jakiś limit i trochę sobie wypić, bo to wiadomo, żebyśmy po prostu się sobie nie poczuli, bo to może spowodować, że nie wystartujecie w tych zawodach, bo wam warunki zdrowotne nie pozwolą, a szkoda waszych przygotowań. Także jeszcze w przyszłym tygodniu powiem wam, jaki będzie ewentualny limit wagowy, taki, żebyście mogli tam trochę przekroczyć tą wagę, ale mówię, to jeszcze w przyszłym tygodniu. To w zasadzie jest chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to oczywiście możecie się mnie śmiało pytać na mojej stronie. Czekam na wasze pytania, no i przede wszystkim czekam na zgłoszenia. Mówię, no już jest około 50 osób, więc jest całkiem sporo. W zeszłym roku tak szybko tylu nie uzbierałem. Czyżby to zwiastowało, że pobijemy rekord z zeszłego roku? No, zobaczymy. Słuchajcie, nie bez powodu jestem na tle naszego baneru. Za mną Ola. Mam takie szczęście, że o proszę, jestem z nią na plakatach naszych pokazów. Czemu właśnie stoję koło niej? To już trochę taka prywatna moja kwestia. Bardzo proszę Was, jeśli macie dzisiaj wolny wieczór, oglądajcie TV4. Nasza Ola, piękna Ola, walczy o miano najpiękniejszej kobiety w Polsce. Dzisiaj jest runda eliminacyjna do Miss Polski 2016. Numerek 25, o ile dobrze pamiętam, 25, tak, chyba tak. Także kibicujemy dzisiaj Oli, trzymamy za nią kciuki. No i co? Powodzenia, Ola, trzymamy kciuki. Na razie.